Na wstępie chciałem wam bardzo podziękować za tysiąc subów, które wbiliśmy ostatnio na live. Dziękuję wam, widzowie, że mnie oglądacie, że jesteście ze mną i mnie subujecie i dziękuję wam po prostu. Siemaneczko, jestem Tymexon, a dzisiaj mamy nowy update w P C D. Tak, dodali dużo rzeczy, nowe auta, zremasterowane auta i wiele więcej, e, więc dzisiaj go przetestujemy, pokażę wam, co zostało dodane i e, tak. No, e, i pierwszą rzeczą, którą tu widzimy, czyli jest menu. Dodali w końcu menu, znaczy było już, ale że od nowa zrobili. Fajna muzyczka gra w tle i w ogóle mamy tutaj sęczkowo. Za każdym razem jest sęczkowo i fajnie w ogóle, że tutaj auta przejeżdżają czasami, jak ktoś jedzie. E, no. Mamy tutaj play, credits. O, chyba coś jedzie właśnie. O, maluch. No właśnie, więc tak fajnie widać. E, mamy tutaj credit, wszystko tutaj jest napisane. Muzyczka też fajna. To i może, możemy się na przykład tepnąć. Patrzcie, tutaj Darłowo, Sławno. Ładnie wszystko. Tepnijmy się do Darłowa. Tak. Dodali kilka nowych rzeczy, zaraz wam po pokażę. Ale pierwszą rzeczą jest, są nowe auta. Tak, w końcu. Znaczy, dużo nowych aut. Jak wiedzieliśmy w sneakach pikach, to ten. Pierwszą też aktualizacją, to znaczy zobaczyłem to, że są różne losowe kolorów, kolory w dealershipie. Że no. Tak. Tutaj nic się nie zmieniło. Smart, patrzcie, Smart jest przerobiony. Zaraz wam wszystko pokażę. Tak w sumie na szybko nagrywam. Znaczy nie na szybko, ale że nie przygotowałem się za bardzo, ale nieważne. No. Pierwszym autem, które jest nowe, jest to Toyota Corolla. Jeszcze jej nie kupiłem, ale zaraz kupię i przetestujemy ją. Buy. Confirm. Kupiłem ją właśnie. Trochę pójdzie pieniędzy na ten odcinek. Jo, łopanie. Dobra, mamy tutaj Corollę. E, trochę pod zakaz wjechałem, ale kij. Czekajcie, dobra. Ma fajnie tutaj zawieszenie, widzę. Wszystko tutaj śmiga. Taki bardziej szczegółowy tekst, test to będzie na jakichś pewnie innych odcinkach. Można tutaj normalnie światło się świecą. Wnętrze też mam mega ładne. Co jest? Mm. Dobra. No jedź tym. O, Seat, Seatu tu dodali mega dużo aut dodali. No to na razie tak się przegląduje, prze, przekażu, znaczy ten wygląda Toyota. Idziemy zaraz po inne auta, które wam pokażę. Więc tak, następnym autem jest Honda Accord, które, do, które dodali. Jest tutaj, o panie, ktoś tu Leonem zaparkował. Jo, ale fajne dźwięki. Jo. Mamy, tu są w ogóle inne dźwięki.
Są światła ładne, tylko takie trochę rozpikselowane te lampy. Światła są długie, są. Jo, ale fajny kierunkowskaz na lampie, łopanie! Na lusterku znaczy się. Na lusterku kierunkowskaz. Jo, ale fajny ma dźwięk. Jak się prezentuje, mamy tutaj... Wnętrze też jest spoko, tylko te rozpikselowane trochę są rzeczy. No, więc mega fajnie. Trochę mnie nie stać już na następne auta, więc będę musiał trochę pozbierać. No i tak to wy- tak wygląda Honda Accord. I przechodzimy już do następnego auta. Następnym autem to jest Seat Leon. Tak. Mam y, Seat Leon piękny tutaj. O, mamy. E. I teraz zauważyłem, że w ogóle jak się wyświetla e, ten w, w dealershipie kolor, to taki będziemy mieli akurat w tym. E, no o, akurat, więc w sumie można sobie wybierać łatwo, bo o, można po prostu tak klikać i szybciej wybierać, bo jak teraz na przykład, o, o na przykład taki szary. E, o, to właśnie się zespawnował szary. Więc Seat Leon, który ma brzydkie, rozpikselowane tło. Znaczy te tekstury niestety. To jest najgorsze, ale jest mega ładny z zewnątrz. Tutaj. Światła są. Trąbiacz jest. Tylko... A, tu... Ło, ma tutaj te za, y, kierunkowskazy nawet. Jo. No. Więc tak się prezentuje Seat Leon. Ma tutaj też nowy... E, nowe zawieszenia. Ten nowszy. Wszystko tutaj działa pięknie. Możemy się trochę przejechać. Zobaczymy, jaką ma e, maksymalną. Dużo nowości jest, bo pani, dobra. Więc tak się prezentuje Leon. Idziemy do następnego auta. E, więc następnym samochodem tutaj mamy e, Opel Vectra. Niestety nie mam jej kupionej i kilka aut też nie mam kupionej, po prostu mnie nie stać, bo za mało zebrałem ostatnim, jak zbierałem, więc kak- kaktusik będzie musiał nam, wam pokazać, co, jak ona wygląda. Tylko najpierw z mojej tutaj mamy ładną Vectrę. Tutaj piękny znaczek, kółko. No a jak? I tak, w środku wygląda, jest ładna nawet. Tutaj mamy trochę rozpikselowane, ale tam nawet ładne. Więc kaktusik weź sobie przejedź i pokaż widzom. Przejedź się trochę i ładne. A włącz światła. Trzyma, włącz światła. O, a długie? O, dawaj kierunkowskaz jeszcze.
O, no i git. No, fajna Vectra. Mm, no, więc to jest Vectra i przechodzimy do następnego auta już. Następnym ten, następnym tutaj autem mamy Ford Transit, którego też nie mam niestety, więc znowu kaktusik wam pokażę tutaj wszystko, bo on kupił, bo miał pieniądze.
Jest to dokładnie Ford Transit Brakorp.
A, no, tutaj lampki.
Jak możemy przeczytać na tylnym znaczku.
Piękny znaczek. Brakopr. Tutaj piękna jest w środku tej. Tutaj lusterka nawet nie działają. O. No, jest, są dwa miejsca. W środku jest mega.
Środek ma piękny, się kierownica nawet kręci.
No, piękny ma. No, jeszcze. No. Mówię jeszcze, na pewno będziemy na jakimś odcinku albo live'ie testować je wszystkie tak bardziej, że będziemy się rozpędzać nimi i, i na te wszystko.
Tutaj on się tak o, ledwo.
O, tutaj mamy gałkę nawet ładną. Tu nawet są kolorki takie ładne. O. No i tak to wygląda i jeden dodajemy w
Nawet zrobili pokrętła do świateł i te. Kurde, ręcznego nie zaciągłem.
No to jest mega fajnie. Więc to by było w sumie.
Zrobili nawet pokrętła do świateł i każde cyferkę na liczniku i tak dalej.
No, więc to by było na tyle z tranzytu. Jeszcze włącz lampy i kierunkowskazy.
Może jeszcze światła pozycyjne, awaryjne, proszę.
No i...
Takie fajne kwadraciki.
No.
Pyk, pyk.
A pokaż jeszcze awaryjno na chwilę.
Stoper.
O, tu się świecą też. Koło lamp, znaczy tej lusterka. Nice.
A, i on ma jeszcze przeciwmgielne światełka.
O, no git, dobra.
Był klasycznie jak w P C D nie ma przeciwmgielnych. A miejsce na przeciwmgielne z tyłu jest. To nie jest hamulcowa, hamulcowa jest tam, gdzie jest zwykła.
No.
O.
A.
No, to by było już na tyle.
Dobra. E, to tak, e, to przechodzimy do następnego auta. Poz- niech tutaj już od razu. Dobra, następnym mamy autem to jest Ma- Mazda sześć. Szóstka. Tutaj wszystkie lampy działają. Kaktusik siedzi. Z tyłu jest nawet ładne.
Jedna, jedno światło nie działa, a mianowicie jest to takie te środkowe. Proszę, tutaj długie mamy, nawet przeciwmgielne, pyk. Przeciwmgielnych nie mamy.
W środku też jest ładne, nie ma przynajmniej rozpiksel.
Nie działa jedno światło, nie wiem, może to jest jakieś inne. Światło, światła stopu to są,
E.
to są tylko te środkowe z tyłu.
No. Nie ma przynajmniej rozpikselowanej wszystko we środku.
Kierunki tutaj.
W środku. Więc jest git.
Teraz się przejedziemy.
A trąbni. A, ten sam. Myślałem, że jakiś nowy. Ale nie. Tutaj ładnie.
Z tego co słyszę, nie ma ona dźwięku.
Ma, tylko taki cichy. Sobie przyjedziemy ładnie. No, tak się prezentuje Mazda. E, więc no.
Nie ma światła stopu tego takiego podłużnego.
No, ale to, no, więc przechodzimy teraz do przedostatniego auta, czyli będzie to Audi. Dobra, mamy tutaj nowe, znaczy tym razem Audi, czyli jedno z lepszych aut według mnie.
E, na pewno widzę, co tu jest mega fajne.
Ta. Mi się podoba ta rejestracja.
No właśnie te rejestracje na szybie, że nie tutaj, tylko na szybie. Mega fajne to jest.
Bo najpierw myśleliśmy, że ona będzie ta, taka mała tam w tej prawidłowym miejscu.
Jakiś szczegół. Tutaj, no. Mhm. No, ale to jest mega fajnie. Taki szczegół, ale fajny. Tutaj piękne R P.
No.
Zapal światła.
Pozycyjne, drogowe, hamulce awaryjne są.
Chodź do darmowo hurcz, bo ktoś chciał. O, a w środku, czekaj, w środku. W środku jest rozpikselowane jak zawsze tekstury.
No, bardzo fototekst to jest bardzo rozpikselowana rejestracja w stanie.
W B M jest bardziej. No nawet ma ten. No ładne jest to Audi. Mi się też podoba.
Ono się bardzo łatwo wywala przy drifcie.
Tylko w, tylko w środku jest takie średnie. Przejedziemy się nim trochę może dłużej. A dawaj y, ten y, kierunkowskaz. O. Awaryjny, a dawaj długie. O, no i tak to wygląda. E. No, tak wygląda Audi.
Nie, niech dzwony przestaną bić, posłuchamy wydechu.
Przestań za minutę.
Tutaj cięcie oczywiście, tak?
Nie no, słychać, dawaj.
Bo robimy. No teraz super.
Bruch.
Zamkniecie jadaczkę, błagam. No lasciatemi cantare! To powinno być zakazane, te dzwony. No lasciatemi cantare!
Mm, no tak. Another car that's is back. Uh, I will...
O! Możemy. Chodź już.
O. Dobra, y tak, więc mamy tutaj y, wyduch, znaczy silnik. No dawaj. No, a był już taki. To jest podobny chyba.
Czym?
siedem sześć. Dobra, e.
Audi to jest jedno z moich ulubionych aut. Ma ono napęd na przód, o dziwo.
No.
Więc można
Dobra.
palić kapkę.
Tak. Więc ostatnim już w sumie autem, bo e, którym już ten, który ja już po, e, wam prze, prze, po, pokażę, bo mam, bo miałem E trzydzieści i zamienili mi tak na właśnie E trzydzieści dziewięć, które jest, jed, jest moim, jest, jest moim ulubionym autem z update'u. No więc e, weźmiemy sobie B M. Ma tutaj o. Ludzie wchodzą, bruch.
<laughs> No już całą B M W zapomnieliśmy. No więc tak wygląda.
Fajne ma lampy tam z tyłu, takie paseczki.
No tutaj lampy. Tak, właśnie to jest fajne, że tutaj e, jest, są te hamowawcze.
Tam stopu.
No co.
Chyba. Nie wiem.
I
Chyba stopu to jest.
według mnie fajnie driftuje, tak jak się wyłączy tego trakcję, to jeszcze bardziej. No tak dobrze. E, no. Fajny ma dźwięk. No taki.
Ja na przykład wolałem B M W E trzydzieści stare.
Ja akurat, no czy fajnie jakby zostało, bo mega je lubiłem, ale mogliby zostawić, ale to też jest fajne mega. No, więc tak to wygląda. Takie są długie. Tylko z tyłu się nie świecą, nie wiem czemu. A nie, świecą się. Tylko
Długie się nie świecą z tyłu?
świecą się tylko, tylko jeden ten pasek. No nie wiem, dobra.
Nie no, u mnie się wszystko ładnie świeci.
Tylko mi się bardzo nie, pod-, nie podoba, że ma taki brzydki wnętrze. Okropne. Znaczy, no, mi się mega to nie podoba i według mnie powinni już zostawić takie zwykłe, a nie, że takie roz-, brzydkie. No więc to, e, to było ostatnie auto. E, i to by było z ostatnich aut, znaczy koniec e, przedstawiania aut. Więc e, przechodzimy teraz do następnej zmiany. E, tak. Dobra, więc e, wszystkie now-, nowe auta o, prze, prze, ten, prze, e, sprawdziliśmy. I teraz czas do zremasterowanych aut. Nie, nie będę kupował akurat wszystkich, ale te co mam, to wam pokażę. Więc tak. Pierwszym mamy tutaj ładnego mega smarta nowego, s-, którego mam, więc akurat wam pokażę. O, tutaj mamy. Łopanie! Jakie to głośne! Jezu. Jakie to jest głośne ten smart. Aż se ściszę. Jezu, jak on piłuje. Dobra, mamy tutaj taki logo, znaczka, znaczy logo smarta, ale takie inne. No w sumie jest zmieniony dźwięk i model tylko. Następnym zmienionym autem e, jest Majestic E sto dziewięćdziesiąt. Nie mam go niestety kupionego i nie będę na razie kupował. Mówię, że jak w następnym odcinek może zrobimy jakieś takie wszystkie test. Zobaczymy. Tutaj zmienili trochę. Taki po prostu wygląd. A w środku wygląda no, mniej więcej tak.
A jeszcze nie, nie powiedziałem, że Smart zwiększyli teraz e, tą e, jakby prędkość maksymalną Smarta, bo miał osiemdziesiąt pięć, a ma już sto dwadzieścia osiem. Została odnowiona też czwórka. Mamy tu ma takie lampy. Nie mam też jej, ale mówię, że będzie, będą jeszcze odcinki z testu wszystkich. O. No tutaj w środku chyba. O. No i tak wygląda. Został odnowiony też e, Volkswagen Tiguan. Taki jest taki bardziej jakby większy, można by powiedzieć. I niestety ma takie dziwne tekstury na kołach, nie wiem czemu. Mi się akurat nie podobają te tekstury. Ale nie wiem. No. Też go nie mam kupionego niestety. Zostało też zmienione to z eventu Audi. Teraz to jest Audi R S sześć plus. Tak to wygląda. Nawet ład-, ładne. Tak. Mi się podoba nawet. No i to jak tak samo jak z tym E, E dziewięćdziesiąt, tylko to jest Evo, S dziewięćdziesiąt Evo z eventu. I Peugeot czterysta sześć też zostało odnowione. Ale akurat też z eventu, jak wiadomo. I Ford Focus jeszcze. Tutaj, o, ma takie klamki jakieś. Wow. Ty, zostały mu niebieskie klamki, lusterko, nice. To akurat fajne. A i zmieniał, zmień, zmienili też na Forda znaczek.
Piosenka o jajku. Jajko. Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące, bo jest w skorupce.